Cześć moi drodzy, witajcie na największym festiwalu roślin strączkowych w Polsce. E, dzisiaj jest jego kolejny epizod, tym razem znowu nasza dobra znajoma cieciorka, ale w rewelacyjnym towarzystwie, bo z białą fasolą. I o Jezus, ja wiem, że za każdym razem mówię, że to jest fenomenalny <laughs> przepis, ale te przepisy są naprawdę bardzo dobre. I tym razem będzie zupełnie nie inaczej. To znaczy wyobraźcie sobie, co zrobimy. E, zezłocimy ten czosnek na maśle. Następnie zalejemy go mlekiem. Tu mam jakieś dwieście pięćdziesiąt mililitrów mleka. E, dodamy przyprawy, typowy francuski bukiet przypraw, to znaczy szałwie, liść laurowy, tymianek. Jak nie macie poszczególnych z nich, spoko, dajcie to, co macie. Możecie też dać przyprawy suszone, nie ma sprawy. Najważniejsze, żeby to miało fajną taką, wiecie, taką esencję, to mleko z tym masłem, z tym czosnkiem. Na pewno dodamy gałki muszkatołowej, więc idziemy trochę w klimaty. Um, jaki sos dajemy do, mm, do lasagne? Beszamel. Idziemy trochę w klimaty beszamelu. Jak już to będzie zrobione, to się nam pogotuje wszystko razem z dwadzieścia pięć minut, zgęstnieje, możemy to trochę rozbić lub jeść w takiej formie, lub podtrzymać trochę dłużej. No i ja będę to jadł po prostu z grzanką. Następnie kończymy, dajemy parę plastrów parmezanu, o ile jecie parmezan, trochę bazylii i odrobinę oliwy. I słuchajcie, no to jest rewelacja, więc bierzmy się do roboty. Ok, bierzmy się do roboty. Ja tutaj mam rozgrzany garnek, na którym damy trochę masła. Też ważne, żeby on nie był za gorący. I na to dajemy przekrojony na pół czosnek. I słuchajcie, trzymamy ten czosnek na tym maśle przez jakieś dwie trzy minuty. Jak wam trochę powypada, nie ma sprawy. Ja już wam tłumaczę, co będziemy robili z tym czosnkiem, dlaczego go dałem w łupinach. Dałem go w łupinach, żeby on się szybciej zrobił, ponieważ my go pod koniec wyciągniemy, przynajmniej jego część. I teraz możemy, jak będziemy mieli chlebek, ja mam dzisiaj pyszne pieczywo, będziemy mogli na takiej grzance rozsmarować ten czosnek. No i to jest mega. Albo nawet weźmiemy moździerz, damy trochę natki pietruszki, rozbijemy ten czosnek w tym moździerzu z tą natką pietruszki i dopiero wtedy na tą grzankę. Coś przepięknego. A resztę damy z powrotem tutaj. Minęły jakieś dwie minuty, e, może trzy. Ten czosnek powinien być już... O, to akurat wypada nam z... O, zobacz, jak jest pięknie zezłocony. Rewelacja. Dobra. E, możemy w tym momencie dać już mleko. Słuchajcie, w ogóle to masło z tym zezłoconym czosnkiem jest... przepięknie pachnie. Dobra, dodajemy mleko i dodajemy nasze przyprawy.
Oraz gałkę muszkatołową. Słuchajcie, ja tutaj jadę na oko. E, ciężko mi jest powiedzieć, e, jaką ilość. Na pewno w przepisie jakoś to oszacuję i wam zostawię, ale bym powiedział, no tak <laughs> raczej więcej niż mniej. Bardzo przydatna informacja, prawda? Zawsze możecie też spróbować, słuchajcie, po dziesięciu minutach, czy to e, smakuje dla was ok. Czy czujecie tę gałkę, czy ona nie dominuje. Jeżeli dominuje, to można dodać trochę więcej mleka. Trochę to jeszcze skontrować masłem. Um, dobra, gałka jest. Pieprz, sól. I ważna kwestia. Będziemy na pewno dawali sporo soku z cytryny. Myślę, że spokojnie wyciśniemy tutaj z pół cytryny, ale to dopiero pod sam koniec, gdy weźmiemy już mm, danie z ognia, żeby ta cytryna też nie była gorzka. Fajnie, możemy też pod koniec jeszcze dodać troszeczkę skórki już na sam talerz. Ok. Jeszcze zwiększę ogień. Dodaję fasolę i dodaję cieciorkę. Cieciorkę dodajemy z jej aquafabą. Aquafaba to jest ta woda, w której ona się znajduje. Um, wiem, że ludzie ją odsączają i robią z niej naprawdę cudowne rzeczy, bezy, majonezy, nie wiem, jakieś ciasta. E, natomiast e, ja zazwyczaj <laughs> nauczyłem się, że jak ją zostawiam, to potem po prostu ją po dwóch tygodniach wyrzucam z lodówki, bo ona już nie jest w stanie e, dalej. Raczej ona już po prostu sama chce wyjść, więc zazwyczaj ją odsączam i wylewam, natomiast w tym przypadku ją zostawiam. Słuchajcie, ważne jest, żeby doprowadzić to do bardzo lekkiego wrzenia, ale nie zagotować, żeby nam też to mleko się nie ścięło, żeby to naprawdę pogotowało się na bardzo wolnym ogniu. Więc ja teraz dałem siedem, żeby tylko złapało trochę ciepło, ale jak tylko zobaczę, że gdzieś tam po boku zaczyna wrzeć, to od razu redukuję pewnie do czterech. Słuchajcie, e, chciałem wam tylko jeszcze coś pokazać. To już jest ten status, przy którym ja bym zaczął redukować temperaturę na cztery, żeby to po prostu nie wrzało. I zobaczcie, to jest danie, które samo się robi, bo jedyne co trzeba było zrobić, to przekroić czosnek na pół, otworzyć dwie puszki, jedną z fasolą, czy nie wiem, dowolną fasolą, jaką macie, a, a drugą z cieciorką i ja w tym momencie dwadzieścia pięć minut na zegarku wracam do pracy i zaraz mam przepyszny obiad, a pachnie już tak rewelacyjnie. Bardzo serdecznie Wam polecam. Słuchajcie, nasza fasolka już tak jest dwadzieścia pięć minut, powoli sobie tutaj bąbelkuje. W kuchni pachnie niesamowicie. Po prostu pachnie tymi przyprawami, pachnie tym czosnkiem, po prostu pachnie radością. Inaczej bym tego nie nazwał. Ja już teraz grzeję patelnię, żeby zrobić grzankę. Um, w międzyczasie, nim za to się weźmiemy, myślę, że możemy już wyciągnąć nasze przyprawy.
Wydłubałem już te czosnki. Część z nich na pewno rozgniotę pod ten chlebek. Okej. Ja lubię robić grzanki na maśle. <laughs> Myślę, że chyba was tym nie zaskoczyłem. To, co dalej musimy zrobić. Zaraz będziemy dodawali już cytrynę. Ja tylko spróbuję w ogóle, jak ta fasolka smakuje, czy ona nie potrzebuje trochę więcej soli. Mmm, ojeju. Nie, nic jej nie potrzeba. <laughs> Jesteś, jesteś idealna. Okej, mm, szykuję już nasz parmezan do przybrania. Jak chcecie go zetrzeć, to jasne, natomiast ja wolę do tego, żeby on był w takich plastrach, które na spokojnie będą roztapiały się w misce w tej gorącej fasolce i cieciorce. Teraz może zrobimy nasz czosnek z natką. Słuchajcie, jak nie macie moździerza, to też jak najbardziej można e, ten czosnek po prostu rozsmarować na chlebie. Chyba jesteśmy już gotowi. Mm, ostatnie co, to cytryna. Nie chcemy, nie chcemy naszych nasion, więc słuchajcie, ja tutaj po prostu przepuszczę ten sok przez dłoń. Między palcami powinny wszystkie nasiona zostać. Ta cytryna niesamowicie po prostu pobudza, ożywia to całe danie. No, efekt jest genialny. Słuchajcie, jesteśmy już gotowi. To, co jest istotne, to, to też jest super, oczywiście bez grzanki. To, co czasem robię, to trochę biorę i rozgniatam chociaż część tej fasoli, żeby ona była bardziej kremowa. Dzisiaj akurat mam ochotę, żeby była taka bardziej konkretna. I teraz tak, dajemy odrobinę tego parmezanu, no może nie taką odrobinę, on się tutaj będzie powoli rozpuszczał. Dajemy bazylię, mm, dajemy troszeczkę tego czosnku. Mm, teraz tak, skórka z cytryny, jak zwykle. I oczywiście cytryny staramy się kupić niepryskane i też oczywiście staramy się je dobrze wyszorować. Odrobina oliwy. Może jeszcze trochę tej bazylii. I teraz nasza pasta czosnkowo-pietruszkowa. Już nawet nie będę brał <laughs> noża. Zrobię to tym tłuczkiem. Mega. Dotarliśmy w końcu do finału. Nasza fasolka jest gotowa, e, nasza grzanka jest gotowa. Ja jestem wściekły, wściekły, wściekle głodny, więc e, nie czekajmy dłużej. Hmm. Tutaj tak nie trzeba włożyć w pracy żadnej, prawie żadnej, a to jest tak niesamowicie dobre. Mm. Mm. Coś przepięknego. No, rewelacja.